System Fiat Co-Driver łączy funkcję inteligentnego tempomatu adaptacyjnego z funkcjami aktywnego systemu utrzymania pasa ruchu i asystenta jazdy w korku, zapewniając jazdę wspomaganą na poziomie drugim przy dowolnej prędkości. System ten oferuje pomoc w prowadzeniu pojazdu, ale w żaden sposób nie zastępuje kierowcy w zakresie jego odpowiedzialności za kierowanie pojazdem. Kierowca zobowiązany jest nieustannie zachowywać czujność i utrzymywać pełną kontrolę nad pojazdem. Urządzenie działa dzięki wykorzystaniu kamery umieszczonej w górnej części przedniej szyby oraz radaru umieszczonego za przednim zderzakiem. Wykrywają one w czasie rzeczywistym obiekty przed pojazdem oraz oznaczenia pasów ruchu. Przed aktywowaniem systemu Fiat Co-Driver należy aktywować tempomat adaptacyjny poprzez naciśnięcie przycisku na kierownicy oznaczonego literą A. Następnie kierowca może ustawić żądaną prędkość jazdy za pomocą przycisków Set plus i Set minus. Za pomocą przycisku oznaczonego literą B kierowca może ustawić również odległość od samochodu jadącego z przodu, jaką ma zachowywać samochód. Naciśnięcie górnego przycisku oznaczonego literą C umożliwia korzystanie z funkcji aktywnego utrzymania pasa ruchu i asystenta jazdy w korku systemu Fiat Co-Driver. W ten sposób Fiat Co-Driver zarządza przyspieszaniem i hamowaniem, ale także aktywnie utrzymuje pojazd na środku pasa ruchu. Przy niskich prędkościach funkcja asystenta jazdy w korku pozwala dostosować tor jazdy do sposobu poruszania się pojazdów poprzedzających, gdy na drodze nie ma linii pasów ruchu. Funkcja ta również dostosowuje prędkość do pojazdu poprzedzającego oraz zarządza ponownym ruszaniem. Dzięki temu system bezpieczniej i wygodniej zarządza zatrzymaniem się i ponownym ruszaniem, a tym samym jest bardzo przydatny w warunkach dużego natężenia ruchu lub korków. Gdy pojazd zatrzyma się za pojazdem poprzedzającym, jeśli czas postoju jest krótszy niż trzy sekundy, pojazd automatycznie ponownie ruszy. Aby system działał, konieczne jest spełnienie następujących warunków. Włączony tempomat adaptacyjny A C C. Zapewnione są dobre warunki widoczności lub widok z kamery i radaru nie jest zakłócony. Niektóre czynniki i warunki zewnętrzne mogą wpłynąć na prawidłowe działanie systemu Fiat Co-Driver. System może na przykład nie klasyfikować prawidłowo niektórych sytuacji na drodze, na przykład złożonych sytuacji drogowych, takich jak ronda czy skrzyżowania, obiektów nie dających się sklasyfikować lub zawiesić się w szczególnych warunkach takich jak bardzo ostre zakręty, oślepianie lub słaba widoczność.
Dlatego kierowca zobowiązany jest zawsze kierować pojazdem z zachowaniem pełnej uwagi i utrzymywać kontrolę nad pojazdem. System zostanie zawieszony w przypadku celowego manewru kierowcy, na przykład jeśli kierowca ma zamiar wykonać manewr zmiany pasa ruchu poprzez celowe poruszenie kierownicą lub przy włączeniu kierunkowskazów. Ponadto system dezaktywuje się po naciśnięciu hamulca. Aby ponownie włączyć system Co-Drive, należy nacisnąć przycisk R E S. Wymagane jest, aby kierowca trzymał ręce na kierownicy. W przeciwnym przypadku uaktywniona zostanie sekwencja komunikatów ostrzegawczych. Jeśli kierowca nie podejmie żadnych działań, włączają się cztery światła awaryjne i system zacznie zwalniać pojazd aż do całkowitego zatrzymania.